Cześć! Jeżeli włączyłeś to wideo, to prawdopodobnie zainteresował Cię temat jedzenia warzyw przez dziecko. W dzisiejszym odcinku powiem Ci o najczęstszych trzech powodach, dlaczego dzieci nie lubią jeść warzyw. Zostań ze mną! W tym odcinku wspieram kobiety z Ukrainy, które robiąc boksy warzywne i owocowe, pragną zarobić na swoje życie w Polsce. Dlatego zapraszam Cię na ich kanał na Instagramie tropicalbox.pl i znajdź najświeższe owoce i warzywa dla siebie i dla swojego dziecka. Pierwszy powód lub odpowiedź na pytanie, dlaczego moje dziecko nie chce jeść warzyw. Jeżeli dziecko jest małe, to w przedszkolu rozpoczyna edukację warzywną i mówią, o, to jest marchewka, to jest pietruszka, to sałata, to jest jabłuszko. Zauważ, że dzieci idąc do przedszkola najczęściej otrzymują warzywa już w postaci całościowej. Zaczyna się to wyzwanie w przedszkolu, ponieważ kiedy dziecko jest małe, dostaje jedzenie zmiksowane. I mówisz po prostu, o zjedz zupkę, o zjedz ziemniaczki, ale dziecko, mózg, podświadomość, umysł dziecka nie wie tak naprawdę, jak to wygląda. I wyobraź sobie, że idzie taki trzylatek do przedszkola i ty zawsze mieliłeś to jedzenie dziecku i po prostu dziecko jadło zawsze brokuły i zawsze jadło marchew i czy jadło paprykę, tylko zmiksowane. I na talerzu w przedszkolu pojawia się marchew, dziecko mówi, ja tego nie lubię, ja nigdy w życiu tego nie jadłem w domu. I pani wzywa cię do przedszkola i mówi, proszę panią, ale Franio to nie chce jeść marchewki i uważa, że nigdy jej w życiu nie jadł, że w domu nigdy nie jadł marchewki. I ty wtedy się zastanawiasz, jak to możliwe, że w domu nie jadł marchewki, jak po prostu od czwartego miesiąca życia mu blenduję tą marcheweczkę i po prostu tam wciskam, wszystkie ubranka są po prostu brudne. Więc pierwszy z powodów, dlaczego dzieci nie chcą jeść w wieku przedszkolnym warzyw, dlatego, że one nie wiedzą, jak to wygląda. Więc zadaniem naszym rodziców, opiekunów jest to, aby od małego dziecku, nawet jeżeli chcemy dawać gotowane warzywa czy owoce, dawać je na początku w całości i żeby dziecko sobie rączkami to tam gniotło, dziamdziało, wsadzało do buzi i rozwalało i po prostu się brudziło.
Więc minimalizujemy papki. Jeżeli chcesz zrobić dziecku papkę i w pewnym momencie dziecko robi ci ble, to nie będę tego jadł, to połóż całe warzywa na talerzu i pognieć widelcem i dawaj dziecku w taki sposób. Dziecko potrzebuje na początku być wyedukowane z tego, jak to wygląda i mieć świadomość, co wsadza do buzi, na przykład marchewkę. Drugi powód, dla których dzieci nie chcą jeść warzyw, to dlatego, że są szantażowane słodyczami. Padają z ust rodziców słowa, jeżeli zjesz warzywka, to wtedy dostaniesz słodycze. Tak, słodycze, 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 czyli coś za coś. Zauważmy, że słodycze to cukier. Cukier wytwarza serotoninę, daje poczucie szczęścia. Więc dzieci bardzo często słodyczami zapychają swoje emocje. Jest dla nas to niezrozumiałe. Jeżeli słodycze stały się już kartą przetargową dla dziecka, czyli coś za coś, muszę coś zrobić, żeby coś otrzymać, to dlaczego nie mówisz dziecku, że jeżeli zjesz całą zupę, to dostaniesz marchewkę? Tylko jeżeli nie zjesz marchewki, to dostaniesz słodycz. Oczywiście, że dziecko idąc drogą tego, co jest mu bliższe, czyli tego, co w mózgu powoduje poziom szczęścia i rozluźnienia, to trochę jak narkotyki będzie dążyło do otrzymania nagrody. Czyli dzieci nie jedzą świadomie warzyw, dlatego że znają ich wpływ na rozwój mózgu, ciała, ich stanu zdrowia, tylko dlatego, że zostają do nich zmuszone. Trzeci krok i odpowiedź, dlaczego dzieci nie chcą jeść warzyw, to dlatego, że bardzo często rodzice je przyrządzają. Czyli to rodzice robią zupę, to rodzice robią sałatki, to rodzice wykonują pewne czynności. Już jeżeli chcemy dziecko zachęcić do jedzenia warzyw czy owoców, fajnie jest, aby dziecko samo, niezależnie od wieku, czyli ten wiek taki bezpieczny, kiedy już potrafi trzymać nawet plastikowe sztućce, to może pokroić gotowaną marchewkę. Zrobiło coś dla rodziców. Czyli zachęcaj dziecko na początku, aby samodzielnie tworzyło coś z tych warzyw i owoców dla kogoś. W trakcie tego będzie oblizywało palce, będzie próbowało lub samo zmotywuje się do tego, aby to spróbować. Więc pierwszy element jest taki, żeby dać dziecku przykład, że ja to jem. I dziecko z przyjemnością, a jednym z języków miłości są przysługi, więc jeżeli dla Twojego dziecka językiem miłości są przysługi, ono z przyjemnością wykona dla Ciebie taką sałatkę. Pamiętaj, Że ostatnia rzecz, jaką możesz zrobić dla rozwoju emocjonalnego i mentalnego swojego dziecka, to dawać mu nagrodę za to, że zje warzywa lub owoce.